Dobra, siema, dzisiaj oglądamy mój odcinek na ty, jak gram słabo w tą grę. No i widzicie, zjeb. No, postaram się coś tutaj zrobić. Odcinek nie będzie długi, może jakieś 10 minutek się tu postaram. Jestem słaby, ogólnie 500 tysięcy tutaj, a niektórzy mają tu po 50 milionów, kuźwa. <clears throat> Czemu ja nie zrobiłem jeszcze? No i serio z 800, ja tu czasami z 2 milionami latam, ale no, to jest też mało. O, moja z jednych ulubionych map tutaj. Pyk, pyk, pyk. <clears throat> No. W miarę okej. O, to jest ta moja jedna z też ulubionych ramp. O, ta jest mega fajna. No tutaj robi się jakieś 180 reverse chyba. Jakby co, mój rekord to prawie że 4 miliony. A teraz było dupa. Dobra, jeszcze coś tu porobimy. Jakieś fikołki. Pamiętajcie, ludzie, jeżeli nie lubicie jakiejś gry, to się w nim nie stresujcie, tak jak ja rzucam telefonem o kanapę jak przed chwilą, rage'uję, sram na podłogę. No, bardzo ładnie szedł tutaj ten triczek, za bardzo mało, ale no cóż, zawsze coś. Takie se. O, milionik przynajmniej tutaj. Teraz pyk, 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 pyk. No, won mi ustawienia. Przez te ustawienia się... No i przez te ustawienia nie mogłem dobrze zrobić. Coś tam umiem w tej grze, ale nie za dużo. Już Nobek jest ode mnie lepszy, bo ja jestem głupiem. No, mega słabe. O, mam nadzieję, że chociaż... Ale czy to o, dobra. BMX Pro, chyba BMX Noob. Ale no dobra, no jeszcze tak z 5 rundek zagramy i będę się z wami żegnał, ale dobra, póki jeszcze nie ma końca, to wiecie. I ludzie, proszę was, zostawcie łapkę w górę i suba, bo naprawdę wam się to opłaca. Nie będą teraz częściej nowe filmy, bo jakoś przestałem nagrywać, bo też ja nie mam czasu, bo jest lato, wakacje i trzeba, wiecie. Szkoła była, to też nie mogłem. A teraz mam czas, tak no. Dopiero tu mam milion, ale zjebano ta gra tak naprawdę.
Dobra, jestem noobem i tylko tyle mogę wam w temacie powiedzieć. Ale jeżeli wy jesteście prosami, to albo z tego co wiem, na TikToku dużo jest tej gry, także możecie napisać mi w komentarzu, mogę do was wpaść i zaobserwować. A jeżeli chcecie na TikToka mojego wpaść, to z chęcią. Team Podłoga Monsterki. Bardzo głupie filmy. Do dupy takie, nikt ich nie ogląda. Po dwa wyświetlenia i tylko 200 ileś obserwacji mam. Także jeżeli nie chcecie sobie psuć dnia, to tam nie wchodźcie. No, o, ale szorstko. A jeżeli nie chcecie sobie jeszcze lepiej zepsuć dnia, to nie oglądajcie tego filmu, chyba że chcecie. Dobijecie 10 łapek w górę albo chociaż 5, to <clears throat> dobra. 5 łapek w górę, wiem, że to jest mało, bo wiecie, ja mam tylko kilka tam mało subskrypcji. Także jakbyście dobili mi jakoś takoś 5 łapek w górę, to bym się ucieszył. Kurwa, co to było? Przepraszam za przekleństwo, ale no już ta gra mnie wnerwia, przepraszam. A za wnerwienie przepraszam, ale no bez przesady, no ta gra jest walona, no. No chociaż coś mi w życiu wyszło. Nareszcie to nie mam tylko 100 tysięcy. No no. Co takie małe wyniki ja sadzę teraz? No zasił... A nie, no ja zaraz kończę ten odcinek, bo mnie denerwuje ten telefon. Znaczy nie telefon, tylko gra. Dobra, chociaż tyle. Tyle, Marylka. No i to mi się chociaż podoba. Coś mi wyszło. Po drugi razem w życiu. Ło! Toż dumny z siebie jestem. Postaram się pobić swój. Dobra, nie, ja już kończę, nie mam ochoty w to coś grać. Mam dość tej gry. Dobra, ludziska, jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę.